Pojawiła się świetna nowa funkcjonalność w Microsoft Teams, która nazywa się Walkie Talkie. Wchodzimy w naszą aplikację mobilną, klikamy więcej, następnie z naszego menu wybieramy Walkie Talkie i teraz musimy wybrać kanał, na którym będziemy się łączyli z innymi osobami. I teraz do tego samego kanału muszą się połączyć te osoby, z którymi chcemy się komunikować. Tutaj będzie informacja wybierz kanał. Ja już jestem połączona ogólny handlówka, więc wybieramy sobie wybierz kanał. Wybieramy, jaki chcemy kanał. Jeżeli faktycznie wybieramy zespół handlówka, kanał ogólny, to inne osoby również muszą się połączyć z tym samym kanałem w taki sposób, żeby również słyszały mój komunikat. Ja teraz klikam połącz i tutaj widzimy, że są dwie osoby, czyli już ktoś jest połączony oprócz mnie z tym kanałem. Ja teraz klikam na mikrofon i w tym samym momencie ta osoba słyszy to, co ja mówię, nawet jeżeli ma wygaszony ekran. Cześć, mam problem.
Cześć, mam problem.
I teraz ta osoba obok słyszała. Pokażę Wam, jak to działa w praktyce. Opuszczę to pomieszczenie, żeby nam się dźwięk nie zapętlał.
Halo, mamy awarię. Uległa zniszczeniu paleta na magazynie, alejka 15.
Wysyłam ci do pomocy dwie osoby, będą za 2 minuty.
Super, bardzo dziękuję. Czekam na nie przy magazynie.
Pokażę Wam jeszcze, w jaki sposób możecie walkie talkie dodać do tego dolnego paska. Klikamy więcej. Następnie wybieramy zmień kolejność i to wszystko, co jest tutaj, w tej górnej części, znajduje się właśnie na pasku. I żeby jakąkolwiek aplikację tutaj z tego, co jest poniżej, przenieść do tego dolnego paska, wystarczy przytrzymać, złapać i przeciągnąć na przykład w to miejsce. Już nam się tutaj walkie talkie na pasku pojawiło, wystarczy, że klikniemy zapisz i już mamy tę aplikację tutaj dostępną. Jeżeli nikt nie będzie połączony, to oczywiście nikt nas nie usłyszy, dlatego pamiętajcie, że jeżeli jesteście na przykład na magazynie na zmianie z kilkoma lub kilkunastoma osobami, dołączcie do wspólnego kanału, żebyście wszyscy słyszeli siebie nawzajem. Mam nadzieję, że ta opcja mocno Wam pomoże. Jest naprawdę mnóstwo scenariuszy, w jakich możecie wykorzystać tę funkcjonalność i liczę na Waszą kreatywność. Zapraszam do komentowania, do obserwowania i do subskrybowania. Do zobaczenia.